National Freedom została wycofana z wyścigu na wniosek lekarza weterynarii. To już jest oficjalna informacja. Tymczasem konie ruszyły. No i mają do pokonania jeszcze 1800 metrów. Destiny prowadzi. Obok jest tutaj na froncie, lekko idzie Sprytny Heniek. Jest tam również Bint Marshall. Stawkę zamyka Chelsea Rim. Mocno tam jest Bujana, z tyłu również Sigismundus Rex, a prowadzi już Sprytny Heniek. 1400 metrów do celownika. Sprytny Heniek, za nim Only in Dreams. Tam jest w czołówce również Destiny, pozostałe konie. Stawka nie jest rozciągnięta, jest dość mocno zgrupowana na tych pozostałych miejscach, ale prowadzi Sprytny Heniek, na drugim miejscu Bint Marshall. Sprytny Heniek, Bint Marshall przy wewnętrznej Only in Dreams. Dalej do przodu przesunął się Juris. Za Jurisem Sigismundus Rex. W tej chwili ostatni jest Luaithrion. Z tyłu również Chelsea Rim. Konie za chwilę wejdą, już mają do pokonania niewiele, pół zakrętu. Ucieka Sprytny Heniek. No jego przewaga nad Bint Marshall to wynosi jakieś 5-6 długości. Sprytny Heniek z pewnością wyprowadzi na ostatnią prostą i będzie próbował uciekać. Sprytny Heniek goni go tutaj od pola Sigismundus Rex. Tam dalej ruszają również Juris, ruszył również Luaithrion. Ale Sprytny Heniek ma przewagę do celownika jeszcze 350 metrów. Będzie atakował go Sigismundus Rex. Sprytny Heniek, Sigismundus Rex. Od pola jeszcze finiszuje Luaithrion. Do celownika 200 metrów. No i Sigismundus Rex już obejmuje prowadzenie. Sigismundus Rex atakuje go Luaithrion. Do celownika jeszcze 100 metrów. Czy Sigismundus, czy Luaithrion? Za chwilę celownik, razem wpadają na celownik. Wydaje mi się, że minimalnie jest pierwszy Luaithrion przed Sigismundem Rex, a trzeci będzie Sprytny Heniek.